Witam Was cieplutko. Przyszłam dzisiaj usiąść sobie z kawusią i troszeczkę do Was pogadać. I dzisiaj będę tylko zdecydowanie gadała, więc możecie sobie tam gotować, prać, sprzątać, robić cokolwiek, bo chciałam, nie wiem, czy Wam nie pokażę mebli, bo kupiliśmy przepiękne, bardzo drogie meble, bardzo tanio, ale to może nie w tym filmie. No jeszcze zobaczę. W każdym razie będę gadać, będę gadać, także możecie sobie robić, nic do pokazywania, do oglądania nie będzie. Miał dzisiaj się pojawić całkiem inny vlog, ale przełożę go po prostu po tym, a dzisiaj koniecznie chciałam Wam wrzucić film i nagrać przede wszystkim, bo ja to nagram i od razu wrzucę na drugi dzień. Tak jak w tytule, a propos koronawirusa i dlaczego ja go chcę <laughs> nagrać? W ogóle wiecie, że ja się nie udzielam w takich publicznych tam sprawach, aferach, sytuacjach, jakie się dzieją na świecie. Słucham tak, bo kicia w kuwecie. Na świecie, w Polsce i tak dalej, jakichś tam politycznych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jestem daleka od tego, ale słuchajcie, musiałam się odezwać z tym filmem, bo ku mojemu zdziwieniu dostałam kilka wiadomości prywatnych na Instagramie z zapytaniem, czy wszystko u mnie ok, czy jestem zdrowa, czy się nie boję, jak to tutaj wygląda, czy już ludzie panikują, czy co, no wiecie, <laughs> to takie trochę dla mnie, to było trochę takie dla mnie dziwne. Znaczy powiem wam tak, nie chciałam odpowiadać, nie chciałam zostawić jakby tego na odpowiedzi na zasadzie, wiecie, boję się, nie boję się. Chciałabym po prostu jakby wyrazić swoje zdanie i ustosunkować się do tego i powiedzieć wam, dlaczego jest tak, a nie inaczej, dlaczego się boję albo nie boję. I jak to wygląda z mojej strony, skoro już pytacie. Więc tak, powiem wam, że te wiadomości bardzo mnie ucieszyły. Było mi naprawdę bardzo miło, bo to jest taka oznaka takiej, wiecie, troski. Martwicie się, po prostu się martwicie, aż odjechałam z łóżkiem. Po prostu się martwicie. Ale z drugiej strony troszkę mnie zestresowały. Ja wam powiem tak. Jeśli chodzi o koronawirusa tutaj w Anglii, będę wam mówiła w Anglii, bo ja jestem w Anglii, bo w Anglii on już jest, w Polsce jeszcze na szczęście nie ma. Mam nadzieję, że nie będzie w ogóle. A jeśli chodzi tutaj o Anglię, przepraszam, pralka teraz będzie odciągać wodę, bo włączyłam pranie, nie przemyślałam, ale mam strasznie dużo prania. No, do celu. <laughs> Jeśli chodzi o Anglię, to koronawirus jest, rozwija się dosyć szybko i czy ja się tego boję? Słuchajcie, nie.
I wiem, że część z Was pomyśli, że tak jak jedna z Was zresztą napisała mi dziewczyna, że jestem nieodpowiedzialna i bezmyślna, bo powinnam się zamknąć w domu. Słuchajcie, nie zamknę się w domu, bo póki co nikt nie wydał jeszcze żadnej informacji, żadnego pozwolenia na to, żeby przestać chodzić do pracy. Nikt nie zwalnia nas z opłat, z płacenia rachunków. Ja muszę jeść i ja muszę pracować, żeby zapłacić rachunki, słuchajcie, i to jest bardzo prosta sprawa. I teraz ktoś może powiedzieć, że ja przekładam tutaj pieniądze, zarabianie i tak dalej na zdrowie. Słuchajcie, nie, nie. Ja wam powiem taką rzecz, że nie wiem, jak mam to obejść, bo ja nie chcę mówić tak bardzo dosłownie, nie chcę tak bardzo wyrażać tutaj na YouTubie mojego zdania, takiego, wiecie, stricte, że ja wiem, że jest tak i tak, a nie tak, jak przekazują to media. Ale chciałabym wam powiedzieć, ja wiem, że mądre osoby zrozumieją, o czym ja mówię, że chciałabym wam powiedzieć, że to, że to jest niekontrolowane, to, że to jest jakiś wirus, który sobie gdzieś tam przypłynął z owocami morza i no ja w to nie wierzę. Także tak, <laughs> ja w to nie wierzę, jest dużo teorii na ten temat. Ja bardzo obstawiam za jedną teorią, jestem przekonana, jest bardzo dużo dowodów na internecie, które świadczą za moją teorią, znaczy za moją, za tą, w którą ja po prostu wierzę, jak to teraz jest i co się teraz dzieje. Nie boję się, znaczy powiem wam tak, to nie jest tak, że ja się nie boję, bo to trzeba być naprawdę człowiekiem jakimś niemyślącym, ograniczonym, żeby się nie bać śmierci, bo ten wirus prowadzi do śmierci. Tak samo jak powikłania po grypie, tak samo jak cukrzyca, tak samo jak nowotwór, tak samo jak zawał, udar i wypadek na ulicy. Potrącenie samochodem, upadek z roweru i uderzenie głową o beton, to wszystko prowadzi do śmierci i ten wirus również, więc musiałabym być głupia, żeby się tego nie bać. Ale to nie jest taki lęk, który mnie paraliżuje, to nie jest, słuchajcie, panika. To ja, nie to, że ja się boję, ale gdzieś tam z tyłu głowy mam to, że ja wiem, co się dzieje. Słuchajcie, tak, u mnie w mieście już ten wirus jest. U mnie w mieście już ten wirus jest. Nie jest on wśród osób tutaj mieszkających, jako że ktoś jest zarażony. Tylko u mnie w mieście, w Sheffield, jest jeden z 5 szpitali na całą Anglię, który specjalizuje się właśnie w leczeniu wirusów przeróżnych i specjalizuje się właśnie w takich zarażeniach, jakichś, wiecie, takich no dziwnych, no bo to nie jest wirus, który, wiecie, jest od lat, to nie jest grypa, to nie jest jakiś tam szkorbut czy coś tam, co już jest znane.
Więc w moim mieście osoby są osoby dwie. Dwie osoby zostały przewiezione z całego terenu Anglii. Ja nawet nie wiem, skąd oni są przywiezieni. W każdym razie dwie osoby są przywiezione do szpitala właśnie tutaj w Sheffield. Także w mieście są. Ja wiem, że oni są odizolowani, ja wiem, że oni są, wiecie, tam szczelnie pozamykani, żeby to się nigdzie nie wydostało. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo wiedzieć to, słuchajcie, nie wiemy nic. Nie wiemy tak naprawdę nic. Ja uważam, że nie wiemy 80%, jaka jest prawda. I albo w jedną, albo w drugą stronę. Albo jest naprawdę tak duże rozprzestrzenienie tego wirusa, albo w drugą stronę. Jest go tak naprawdę bardzo mało, ale te statystyki się zawyża, bo łatwo się steruje ludźmi w panice. Tyle, jeśli chodzi o takie <laughs> sprawy, wiecie, polityczne jakieś tam. Dobra, w każdym razie tak, u mnie w mieście wirus jest. I teraz co ja mam zrobić? Co ja mam, słuchajcie, zrobić? Nie zrobię nic. Czy panika w Anglii jest? Uważam, że nie. Ja uważam, że paniki nie ma. Wśród ludzi paniki nie ma, ale słuchajcie, co jest bardzo niepokojące, to jest szerzenie paniki przez media i szerzenie paniki przez ludzi wyżej, przez władzę. I powiem wam tak, że ja wczoraj przeczytałam na internecie, oczywiście codziennie mi się wyświetlają nowe wiadomości na Google, tylko i wyłącznie ten temat. Natomiast to, co wczoraj przeczytałam, to już po prostu przeszło najśmielsze moje oczekiwania, jaką informację można podać do publiczności, wiecie, do ludzi, do ogółu, do społeczeństwa. No, to już przerosło, bo słuchajcie, to, że zamykać będą szkoły, jeżeli będzie to potrzebne, no to oczywiście. Przeczytałam, że w razie kryzysu będą ściągać do pracy lekarzy i pielęgniarki, którzy są już na emeryturze. Wczoraj przeczytałam między innymi to, że Anglia jest gotowa na zamykanie miast, więc jeżeli w razie byłaby ogłoszona ta epidemia, nie będę używała słowa jeżeli wybuchnie epidemia, tylko jeżeli byłaby ogłoszona epidemia, to jest dla mnie właściwsze według mnie stwierdzenie, to będą zamykać miasta. Czyli porobią się takie małe, no nie powiem co, no ale domyślacie się, co mam na myśli. Dramat, ale to, co najgorsze przeczytałam, słuchajcie, to ja to tutaj mam. To jest w ogóle hit. Słuchajcie, to jest z 1 marca wiadomość, godzina 17. UK wdraża plan bitewny do walki z epidemią. Cmentarze i krematoria z nakazem mobilizacji.
Słuchajcie, nie wiem, czy to jest jakiś żart, czy po prostu... I jak przeczytałam tą informację, słuchajcie, ja tak jak wam mówię, ja nie panikuję, ja się nie boję, tak wiecie, że chodzę zestresowana cały czas, że cały czas o tym myślę. Oczywiście czuję lęk, bo mam to gdzieś z tyłu głowy, że no coś się faktycznie dzieje, coś się rozprzestrzenia, coś jest bardzo złego się dzieje na świecie, tragicznie złego. I to dochodzi do nas i to doszło już do kraju, w którym jestem. Mało tego, to jest w mieście, w którym ja jestem, odizolowane, bo w szpitalu, ale ta bakteria jest i nikt mi nie da stuprocentowej gwarancji, że ona nie wyjdzie poza szpital. Zaraz wam jeszcze powiem, co jest w ogóle najlepsze. I ja tak jak mówię, ja nie jestem taka spanikowana, ale słuchajcie, w momencie, kiedy przeczytałam taką informację, i to jest właśnie to, co ja mówię, co robią media. W momencie, kiedy przeczytałam taką informację, słuchajcie, poczułam lęk. Zaczęłam się bać. I myślę, że to nie o to powinno chodzić, żeby ludzi straszyć. Powinna być informacja przekazywana, ile osób jest już chorych w danym kraju. Ile osób, wiadomo, statystyki też, ile osób jest umarło, jaka jest śmiertelność i tak dalej. Swoją drogą, poczytajcie, słuchajcie, statystyki, jest dużo większa śmiertelność na powikłania po grypie, na nowotwora, na, tak jak mówiłam, cukrzycę i tak dalej, i tak dalej. Jest dużo większy odsetek śmiertelności niż tak naprawdę tego wirusa. Nie rozumiem, dlaczego jest to tak bardzo rozdmuchane. Ja rozumiem, że to się tak bardzo szybko rozprzestrzenia i to jest największy moim zdaniem powód do obaw. A dlaczego media podają do informacji, że i to słuchajcie, bo to jest tutaj, wiecie, ja myślałam, że to, bo tu wcześniej piszą, że w razie pandemii, w razie epidemii, w razie tego, no to szkoły zamykają, miasta zamykają, imprezy masowo odwołane, wszystko, wszystko. <laughs> Ale słuchajcie, tu jest napisane o tych cmentarzach tak. Według danych z planu, który opublikował m.in. Sky News, najgorszy scenariusz zakłada, już scenariusze. Kto jest takim jasnowidzem? Wiecie, jak oni mogą, przecież to się może zatrzymać, to można zastopować, przecież są lekarze, oni leczą tych ludzi, wiecie, nie powinno być takich scenariuszy moim zdaniem też podawanych. Zakłada, że 80% populacji kraju Anglii będzie zarażona. 80%, słuchajcie. To z kolei ma przełożyć się na 500 tysięcy śmierci. W związku z tym krematoria i cmentarze otrzymały już rządowy nakaz, aby przygotowywać się na znacznie większe zapotrzebowanie w trudnych warunkach. I <laughs> ja dostawałam te wiadomości kilka dni już, od paru dni. Ale jak to wczoraj przeczytałam, to ja się nie dziwię, słuchajcie, że się mnie pytacie, czy ja żyję i czy jest okej, bo to jest po prostu tworzenie paniki. Moim zdaniem w Anglii paniki wśród ludzi nie ma, jest panika wśród rządu, jest panika wśród mediów, ale nie tylko angielskich, ale ogólnoświatowych.
Ludzie nie wykupują jeszcze nic. Słyszałam, że w Polsce tak. Dajcie mi znać, czy to prawda, że w Polsce tak wszyscy masowo robią zapasy żywności. Nie chce mi się trochę w to wierzyć, no ale dajcie znać, jak wy to widzicie w swoich miastach. Może mieszkacie w dużych, czy mieszkacie w małych miastach. Napiszcie mi, z jakiego jesteście miasta i czy u was faktycznie brakuje jedzenia na półkach w sklepach. Jak tak, to ja jestem w szoku po prostu. Tutaj nie brakuje <laughs> żywności, słuchajcie. Jedyne co, to tak, wykupione są żele antybakteryjne, to tak. I Łukasz sprawdzał maseczki, słuchajcie, te ochronne takie antywirusowe. I słuchajcie, też jest dużo filmów na YouTubie też o tym koronawirusie i tak. I jak ja słyszę, że słuchajcie, nie ma czegoś takiego jak maseczka na koronawirusa. No słuchajcie, jest coś takiego. Jest coś takiego. Zanim ktoś coś mówi, ja bym chciała, żeby, wiecie, ludzie czytali ze zrozumieniem chociażby instrukcję obsługi maseczki, jej zastosowanie i od czego jest. Jest taka maseczka. Z tym, że ona jest bardzo ciężko dostępna. Ja nie wiem, czy ona w Polsce w ogóle jest dostępna tak publicznie do zakupienia, ale mają już szpitale. Natomiast jest to maska i jeżeli ktoś jest bardzo zainteresowany i bardzo się boi i chciałby sobie taką maskę kupić jednak, to ja wam powiem zaraz, jakie są ceny. To ja wam podam, ja zapytam Łukasza, bo ja teraz nie pytam. To jest jakaś maska FFF, coś tam, ona ma specjalną nazwę i to jest właśnie chroniąca, ona ma filtr tutaj, to nie jest ta zwykła chirurgiczna maseczka, o których mam wrażenie, że większość ludzi opowiada, że o, te maseczki nie chronią, te maseczki nie chronią. No oczywiście, że chirurgiczna maseczka nie chroni. Już nawet jakiś tam, nie wiem, chirurg, czy jakiś tam znany lekarz, czy minister zdrowia, nie wiem, ktoś tam w Stanach bardzo taki, wiecie, bardzo ważny, jeśli chodzi o służbę zdrowia, mówił, żeby nie wykupywać chirurgicznych maseczek, bo chirurdzy nie mają dostępu do maseczek, bo ludzie tak masowo wykupują i nie ma nic na Stanach, bo myślą, że to ich ochroni. No oczywiście, że nie. Ale ta z filtrem. I do czego zmierzam? Do tego, że Łukasz sprawdza na internecie. <clears throat> Słuchajcie, ta maseczka jest po 65 albo 9 funtów. W Polsce dziś słyszałam, że są po 300-500 zł takie maseczki. Ceny poszły automatycznie w górę, słuchajcie, podobno tak jak mówię, no brakuje maseczek na Stanach. Tutaj u nas w sklepie co zauważyliśmy tylko to, że ostatnio nie mogliśmy nigdzie dorwać tych żeli takich małych antybakteryjnych do rąk, także tego brakuje. No i co? No i to wszystko tak naprawdę. I to wszystko. Jedzenia nie brakuje. <laughs> Jedzenia nie brakuje. Także ja tutaj paniki nie widzę, wszyscy chodzą do pracy, wszyscy normalnie funkcjonują, robią zakupy. Nie byłam dawno w galerii, więc nie wiem, czy jest ruch w galerii, bo to wiecie, zatłoczone miejsca i tak dalej. Powiem wam tak, też czemu byśmy się interesowali tymi maseczkami, bo mówię, że nie panikuję, a tu już wiem wszystko o maseczkach. <laughs> Czy wszystko, no wiem o maseczkach, <laughs> że ich nie ma, wiem jakie i tak dalej.
Bo słuchajcie, Łukasz się tym zainteresował. Łukasz się trochę bardziej boi niż ja, mi się wydaje, ale on się boi ze względu na mnie. On się zawsze boi, jeżeli coś mi zagraża. To on wtedy, wiecie, cały plan działania już ma zaplanowany, on już wie co, gdzie, jakby w razie było tak, to to, jakby było tak, to on kupi to już na zapas, żeby mieć, żeby tego coś, <laughs> wiecie. Ale też jest pewien powód, dlaczego on się tak boi, bo... A ja się znowu boję z drugiej strony o niego, ale zaraz wam to powiem. Bo <laughs> słuchajcie, sytuacja jest taka, że w tym szpitalu u nas w mieście jest tych dwóch pacjentów, tak jak wam powiedziałam. Będzie strasznie chaotyczny ten film, ale nie wiem, jak wam poskładać moje myśli, żeby wam przekazać, co ja myślę i jak jest u mnie, ale też nie powiedzieć, wiecie, za dużo, żeby mi tego filmu po prostu nie usunęli. Więc są te dwie osoby tutaj w mieście w szpitalu. Pracują oczywiście przeróżni lekarze, to jest ogromny szpital, tam są przeróżne oddziały, ortopedyczny, jakiś taki, sraki i tak dalej. Łukasz tam był swoją drogą z plecami wtedy, u tego, na tych masażach. <laughs> I słuchajcie, i pracują lekarze. I 5 z moich klientów to są lekarze, którzy tam pracują w tym szpitalu. Ja nie wiem, na jakich oni oddziałach. Jeden wiem, że jest ortopeda. Jedna... Nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, ale z tego, co policzyłam moich klientów lekarzy, to 5 z nich pracuje właśnie tam, w tym szpitalu, w którym jest ten koronawirus. <laughs> I czy ja się boję? Słuchajcie, będąc u nich w domu, ja o tym nie myślę. Nie myślę, bo to bym po prostu zwariowała, ja bym musiała nie jeździć do pracy do nich. Nie myślę o tym. Oczywiście wszelkie środki higieny, rękawiczki, myję ręce po prostu co 15 minut non stop. Wiecie, ja dotykam ich, ja często nie mam styczności z moimi klientami, nie mam styczności z tymi lekarzami. Z tym jednym ostatnio widziałam się w poniedziałek, 2 dni temu. No ale, czy tam, kiedy był poniedziałek? Wczoraj. Wczoraj, no ale no to wiecie, no widziałam się z nim, no i wiecie, on jest zdrowy, jego żona jest zdrowa, jego syn jest zdrowy. Tak jak wam mówię, nie boję się, jak sprzątam, jak pracuję, jak dotykam, ale mam gdzieś tam z tyłu głowy, że pracuję jednak u lekarzy, którzy są tam w tym szpitalu. Może nie konkretnie na tym oddziale, mam nadzieję, że nie na tym oddziale, ale są tam, są bardzo blisko, dlatego ja jestem bardzo narażona. Ja uważam, że jestem w takiej na drugiej linii tego narażenia, bo wiadomo, na pierwszej jest tam ta żona i dziecko, natomiast ja jestem na drugiej, bo ja przychodzę, ja dotykam jego rzeczy, ja z nim rozmawiam blisko, jestem w tym pomieszczeniu, w którym on był, w którym on spał i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też bardzo się boi Łukasz. Mało tego, podróżuje też autobusami i tak dalej, ale tego to się nie boję, bo tak mówię, dopóki nie jest to w naszym mieście jeszcze tak ogłoszone, że jest ten koronawirus, że znaleziono osoby chore, to po prostu się tego nie boję, no bo to bym wpadła w paranoję, ja już bym nie wychodziła z domu.
Także tak to wygląda. No i co? Pracuję, pracuję, pracować muszę. Ja się boję o Łukasza znowu z tego względu, że Łukasz pracuje z setkami ludzi, z setkami osób różnych i nigdy nie macie tak naprawdę pewności, czy ktoś właśnie nie wrócił sobie z Włoch, albo z Chin, albo z Iranu, albo skądś tam. No, gdzie jest ten wirus na pewno. I tak, i co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Uważam, że jeśli chodzi o Polskę, to nie bójcie się, naprawdę nie bójcie się. Na razie nie ma żadnego przypadku, to w ogóle nie ma powodu do obaw na zapas. A nawet jeżeli będą przypadki odpukać, bardzo bym chciała, żeby nie, to słuchajcie, uważam, że macie mniej powodów do strachu niż my tutaj mieszkający w Anglii. Ja uważam, że w Anglii powinniśmy bać się dużo bardziej. Dlaczego? Z jednego prostego powodu, powiem wprost, powiem szczerze i no powiem tak jak jest i tutaj każdy, kto chociaż chwilę pobył i albo chociaż nawet był na wakacjach i jest dobrym obserwatorem, potwierdzi, przyzna mi rację. Dlaczego powinniśmy się bać bardziej w Anglii? Z powodu brudu. Słuchajcie, z powodu brudu. Niestety, ale przy tym wirusie, jak przy innych wirusach również, bardzo ważna jest higiena osobista. Bardzo, bardzo, bardzo. Dlatego też to Wam chciałam powiedzieć. Myjcie ręce jak najczęściej. Wracacie do domu. Ja pierwsze co robię, to ściągam plecak, rzucam siatki, myję ręce. Rozpakowuję siatki, też myję ręce. To trochę taka obsesja już, wiecie, ja i tak dość dużo myję ręce, ale teraz tak widzę, że mi się to wzmożyło, także może to jest takie, wiecie, podświadomie jednak ten lęk jakiś tam jest. No, także myjcie, myjcie ręce, myjcie ręce, bardzo dużo myjcie ręce, płyny antybakteryjne i tak dalej. Natomiast tutaj w Anglii jest po prostu z higieną osobistą, z higieną domu, z czystością ogrodu i z czystością ulic jest po prostu klapa na całej linii, słuchajcie, tutaj tego nie ma. Tutaj mam wrażenie, że angielskie społeczeństwo w ogóle nie jest, jak ja to mówię, wychowane do czystości. W ogóle nie jest wychowane do czystości. My Polacy jesteśmy naprawdę bardzo czyści, natomiast angielskie społeczeństwo w ogóle do tego nie przywiązuje uwagi i już tu nie będę się w ten temat zagłębiać, ale żeby Wam dać taki bardzo skrajny przykład na to, jak bardzo nie dbają o higienę i jak szybko ten wirus może się tutaj w Anglii rozprzestrzenić przez ten brud, to jest to, że słuchajcie, ogrom, ogrom Anglików. Nawet jeżeli nie chodzicie do nich do domu, czy na przykład nie pracujecie tak jak ja, że pracujecie u nich w domu, to jak idziecie ulicą, zwróćcie uwagę, jak puka listonosz, jak oni otwierają drzwi, zwróćcie na to uwagę. Ogrom Anglików, ja myślę, że 80% Anglików chodzi w domu w butach. Co, słuchajcie, jest dla mnie niewyobrażalne, to jest po prostu dla mnie już...
No szczyt obrzydlistwa. Chodzą w domu w butach, więc on sobie na dworze wejdzie w kupę, wejdzie w czyjąś ślinę, bo ktoś sobie napluł. Chodzi, roznosi zarazki z autobusu, wysiada, idzie do sklepu, gdzie się zsikał być może jakiś pijak albo pies. On idzie potem, wraca, przychodzi do domu, on chodzi po karpetach, po dywanach w domu, po podłodze w domu. Oni spędzają czas, słuchajcie, w butach non-stop. Oni chodzą w tych butach, w których wyszli na dwór, po domu. I jak ma się wirus nie roznosić? Jak, powiedzcie mi, jak ma się wirus nie roznosić? To jest jeden tylko z przykładów, te chodzenie w piżamie po dworze i wracanie, kładzenie się do łóżka w tym samym, wstawanie, chodzenie do pracy, wracanie, kładzenie się do łóżka w tym samym. Po prostu, wiecie, można mnożyć te przykłady. W każdym razie ja się tego boję. Ja się boję najbardziej tego, że on się rozprzestrzeni bardzo szybko właśnie przez brud. I uważam, że my tutaj mamy się czego bać, natomiast w Polsce nie macie się tak bardzo czego bać. Takie jest moje zdanie, taka jest moja opinia. Miejmy nadzieję, że to wszystko ustanie, że opanują to jednak lekarze, że to nie będzie się dalej rozprzestrzeniało. Też jest jeden taki przypadek bardzo niepokojący, że w Anglii zarażony jest mężczyzna, który nie był nigdzie za granicą, co oznacza, że gdzieś ten wirus jest nadal na wolności, nie jest w szpitalu, rozumiecie, o co chodzi, osoba zawirusowana. I tak samo ja też nie mam pewności, czy nie siedziałam w autobusie koło kogoś, kto był chory, wiecie, czy moja sąsiadka wczoraj nie wróciła z wakacji, z podróży. Jest cały czas to w głowie, ale słuchajcie, nie wpadam w panikę, nie wpadam w paranoję i bardzo bym chciała, żeby media przestały wpadać w panikę, nie wpadać, oni nie wpadają w panikę, oni sieją panikę, oni sieją wśród ludzi panikę. Żeby media po prostu jakoś delikatniej może te informacje przekazywała, albo przynajmniej przekazywała rzetelnie tylko te konkretne, czyli jakby liczby i jak idzie opanowanie tego. Bez żadnych, wiecie, najgorszych scenariuszy, bez tego, że gdzieś też czytałam, że pies jest chory, że też jakiegoś psa chorego wykryli, że właściciel się zaraził od psa albo pies od właściciela, już nie wiem. Co oznacza, że ten wirus mutuje, wiecie, w zastraszającym tempie i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, ja uważam, że to są takie informacje, które nie są potrzebne społeczeństwu i naprawdę do złego to zmierza. I tak mnie to trochę dobiło, że pisaliście mi wy, dziewczyny, pisałyście mi z Polski, że... Bo z Polski, bo ja pytałam też jak u was, z jakiego jesteście kraju, gdzie mieszkacie i tak dalej, to z Polski to były dziewczyny. I tak trochę mnie to dobiło, bo widzę, że to, co jest przekazywane, te informacje, które są przekazywane, wiecie, w mediach i tak dalej, Że to wpływa na ludzi i to zaczyna oddziaływać i zaczyna, wiecie, zaczyna wywoływać panikę wśród ludzi. I ja nie powiem, że ja tutaj jestem nie wiadomo co, bohater, ja się nie boję, bo ja też, tak jak wam mówię, po tym wczoraj te cmentarze, to mnie normalnie tak czytałam, tak stałam w kuchni i mówię, no, chyba nie wierzę, no nie wierzę, co oni w ogóle, że cmentarze i krematoria i to jeszcze wywalone, wiecie, no to jest takie, wiecie, podświadomie wpychanie ludziom do podświadomości, wpychanie ludziom, że jest śmierć, śmierć, śmierć się rozchodzi na świecie, ale słuchajcie, pamiętajcie, że śmierć jest na świecie, jest każdego dnia, z przeróżnych chorób, z przeróżnych przyczyn. Nie wariujmy teraz na punkcie koronawirusa. Kończę, słuchajcie. Myjcie często ręce, bardzo często myjcie ręce, dbajcie o higienę. Nie przebywajcie w jakichś może faktycznie tych miejscach, takich skupiskach dużych. No wiadomo, autobusem się musimy jakoś przetransportować. Ja też podróżuję. Nie bójcie się, słuchajcie, nie bójcie się, bo naprawdę nic nam strach nie da. Da nam tylko życie w stresie, a co wam to da, że się będziecie bać? Chyba że jesteście w stanie z tego, że boicie się i jesteście w stanie sobie pozwolić na to, że zamkniecie się w domu i nie będziecie wychodzić. No to spoko, to jest na pewno jakaś ochrona przed tym, przed zarażeniem się. Na pewno jest mniejsze prawdopodobieństwo, że złapiecie go siedząc tylko i wyłącznie w domu, chociaż też mąż może przynieść, dziecko może przynieść, wiecie, rodzic może przynieść wirusa. A jeżeli się strasznie tak panicznie boicie, że was to paraliżuje, to pomyślcie sobie, że ja pracuję u lekarzy ze szpitala, w którym koronawirus jest. I co mam <laughs> zrobić? Mogę im odmówić, oczywiście mogę odmówić, ale to już właśnie będzie wpadanie, słuchajcie, w panikę, skoro żona nie izoluje swojego męża i on nie przestał chodzić do pracy i pracuje na innym oddziale i to znaczy, że ten wirus jest w stanie, jesteśmy go w stanie opanować, jesteśmy go w stanie odizolować i miejmy nadzieję, wszystko będzie dobrze, słuchajcie, miejmy taką nadzieję. Dobrze, u mnie wszystko dobrze, dziękuję Wam <laughs> bardzo za troskę, trzymajcie się i obserwujmy, jak to wygląda, ale nie wpadajmy w panikę. Obserwujmy, ale myślmy też sami i czytajmy między wierszami, czy ktoś chce nas przestraszyć, czy faktycznie to jest rzetelna informacja, która ma nam coś dać, ma nam dać ogląd na sprawę, na sytuację na świecie, jak wygląda sytuacja na świecie, czy ma jakieś tam, wiecie, ukryte zdanie, które ma spowodować, o matko, co się dzieje, taką reakcję. No, zdrówka Wam życzę, wszystkiego dobrego i napiszcie mi koniecznie, jak to jest u Was w miastach, czy jest ta panika w Polsce, czy nie. Do zobaczenia.